Cześć i witam. Właśnie zakończył się pierwszy devstream roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, także przyszedł czas, abyśmy omówili, co nas czeka w najbliższym czasie w Warframe. A że jest naprawdę sporo rzeczy do omówienia, od razu przechodzimy do konkretów. Pierwsza sprawa to to, że od razu po devstreamie mamy do zrobienia dwa alarmy. Za pierwszy zgarniemy Domestic Drone, jest to oczywiście taki mały dron, który będzie jeździł po naszym statku, czysta dekoracja.
For
Za drugi alarm otrzymamy katalizator Orokin dla naszej broni. W lutym czeka nas event związany z Dniem Walentego. Sam event prowadzić będzie ticker, który znajduje się na Fortunie. Jak teraz widzicie, do zgarnięcia ma paletę kolorów, kilka glifów, czyli taki standard na Walentego, ale jest coś oryginalnego i chodzi tutaj o te efemery.
Ticker's very excited for startings.
Będą to skrzydła, które wyglądają jak dla mnie obłędnie.
Fade out so that fade out
Można je dopasować do przeróżnych Syandan, ponieważ jest to oczywiście efemera, która nie ściąga naszych Syandan.
boards. It's color customizing these wings, uh, wearing them with, you know, any Warframe you want to throw them on camera.
Widać tutaj, że D E lubi się bawić efemerami, bo ciągle wymyśla coś ciekawego i nietypowego. Sam event zacznie się jedenastego lutego i będzie trwał do dwudziestego czwartego lutego na wszystkich platformach.
Yeah. And they do, they do move. So, and of course, uh, whatever animation.
Następnie zobaczyliśmy bardzo wczesny koncept nowej broni. Będzie to ociężała i powolna piła guli. I tak naprawdę poza krótkim przedstawieniem animacji tego, jak będzie się tym uderzało,
It's very close. It's ready to go.
Can you ride it? Great question, Scott.
to nie otrzymaliśmy jak na razie więcej informacji.
Great question. Jeff, can you ride it?
Dalej otrzymaliśmy informacje na temat tego, na co ludzie już czekają.
Yes, we can now. We'll have to make sure it's a part of the combo.
Chodzi tu oczywiście o przerywnik w Gwiezdnym Szlaku.
Have up.
Zacznie się on pierwszego lutego, czyli w ten poniedziałek, a do zgarnięcia będą przedmioty z drugiej serii Gwiezdnego Szlaku.
We launching on all platforms on Monday, February first. So in the calendar, yes, that's very soon.
A ci, którzy mają już nagrody kosmetyczne z drugiej serii Gwiezdnego Szlaku, otrzymają w tych miejscach dodatkowe kredyty, które będziecie mogli wydać w ofercie Gwiezdnego Szlaku.
So all platforms will be jumping in on Monday. Uh, we are bringing back some rewards. We do have some challenges if you did miss the, so let's say you missed the um, four ephemera, let's say you missed the um, Hemikara from our Aberration, or you don't have it on uh, also in this very Octavia Prime coming all platforms.
Oczywiście, tak jak mówiłem, dotyczy to przedmiotów kosmetycznych. Takie rzeczy jak dodatkowe gniazda, czy na przykład katalizator Orokin otrzymacie po prostu jeszcze raz. Następnie mamy to, na co też wielu z was czekało, jest to kolejne Prime Access. Tym razem do naszego arsenału będzie mogła trafić Octavia Prime z główną bronią Tenora Prime oraz poboczną Pandero Prime.
So Octavia Prime is coming with a Tenora Prime, Pandero Prime.
I tu niestety wydaje mi się, że jeśli chodzi o model, wygląd, no to bardzo przypomina taką standardową Octawię.
She is absolutely stunning. She has beautiful golden earrings.
Oczywiście widać w niektórych szczegółach, że wygląda lepiej, ma troszeczkę bardziej dopracowane i bogatsze elementy, ale taki pierwszy rzut, no to wygląda po prostu jak zwykła Octavia.
She's got auxiliary cores and Tony front of her chassis, Shawzin, beautiful straight chest.
Co ciekawe, jeśli zdecydujecie się wydać prawdziwe pieniądze na Prime Access, otrzymacie Syandany naramienniki, ale i też specjalny Shawzin.
Because accessory of our very own exclusive um, Prime Shawzin.
Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba wygląd Octavii, ponieważ jestem bardzo ciekaw, jakie macie spostrzeżenia. Dalej mamy również bardzo ciekawą rzecz, ponieważ poznaliśmy nowego frame'a.
So this will have a, actually here it is. It has like is, so I know I fan this level now.
Jego wcześniejsza nazwa była Wright, ale jednak będzie się nazywał Sevagoth.
Oh my goodness.
I teraz pierwsze, co możecie zauważyć, to to, jak będzie
But before I do that,
Before, let's let's talk about the
wyglądał jego cały design. Osobiście mi się bardzo podoba i też bardzo przypomina mi postać Kurta z gry M D K.
Scott, why don't you, uh, the floor is yours.
Taka ot ciekawostka.
About
Przejdźmy jednak do jego umiejętności. Będzie tu trochę nie po kolei, ponieważ będę opowiadał tak, jak mniej więcej było to na dev streamie. Jego trzecia umiejętność stworzy wokół frame'a aurę, która będzie wykradać życie przeciwnikom oraz będzie też ich spowalniać.
Yeah, building up that meat. Cast Bloom, enemies in the A O E, not only will they be giving life steal, but they're when I cast so, enemies in range are going to get covered in darkness.
Druga umiejętność rzuca na przeciwnika w zasięgu debuffa, który będzie zadawał obrażenia w czasie. Pierwszą umiejętnością będziemy wypuszczać coś w rodzaju ducha czy też cienia, który będzie latał i zadawał obrażenia naszym przeciwnikom oraz też ich osłabiał na kolejne obrażenia.
Something is coming out of Sevagoth, maybe going for an aiming, doing damage, flying around. So it does, it does.
I teraz, używając tych trzech pierwszych umiejętności, będziemy budować jego ultimate'a.
What's wrong? Sheldon's joke is
Progres ten będzie widać nad umiejętnościami Sevegotha. Kiedy w końcu odpalamy ultimate'a, zostawiamy za sobą ciało i przejmujemy ster nad cieniem, który ma swój zestaw trzech pierwszych umiejętności.
So it's time to let out Sevagoth. So as you can see, Sevagoth remains behind.
I teraz znowu tym razem po kolei. Jego pierwsza umiejętność
Shadow is up.
The cool thing about that though is you can like cast Bloom, which is basically a, a energy time ability, keep it running.
sprawi, że przyciągniemy przeciwników, którzy stoją przed nami, na zasięg obrażeń zadawanych w zwarciu. Drugą umiejętnością będziemy szarżować.
Two, you charge through them and you launch out their soul.
Napotkany przeciwnik nie dość, że wyleczy naszą formę cienia, to jeszcze zostanie zdezorientowany, przez co będzie atakował
Now what happens there?
So you're basically doing uh, healing to uh,
wszystko, co jest w pobliżu. Za to trzecia umiejętność przypomina trochę pierwszą umiejętność Sevegotha, ponieważ będziemy nakładać debuff na przeciwników, przez co będą bardziej podatni
There is Sevagoth which is Whale for now, which does an A O E, uh, similar to...
yeah, this is a sim.
na nasze obrażenia.
This uses a similar debuff as uh, this does.
No i tutaj ultimate'em wracamy po prostu do formy Sevegotha.
So it's a increased damage, uh, all enemies affected, basically a debuff.
Nasza pasywka sprawia, że kiedy padniemy formą Sevegotha, wtedy wypuścimy cień, którym możemy naładować życie i z powrotem się zrespić.
Exactly. And ultimately, at any point in time, you can switch back to Sevagoth.
Ten frame wyjdzie z aktualizacją trzydzieści, która będzie się nazywać Call of Tempestari.
Just press Story. So, update thirty, all of the Tempestari.
Co ciekawe, w końcu otrzymamy zadanie questa na tego frame'a oraz otrzymaliśmy koncept art, który ma nawiązywać właśnie do tego zadania.
This Update thirty is for Sevagoth.
Jestem bardzo ciekaw, co myślicie na ten temat. Widać, że coś tu się dzieje z Railjackiem, także z chęcią poczytam wasze spekulacje. Co do samej tej aktualizacji, to wyjdzie ona też z Railjack Corpus. Jednak nie zobaczyliśmy tutaj nic nowego, jeśli chodzi o gameplay. Dowiedzieliśmy się tylko, że znowu Railjacki zostaną trochę przebudowane, otrzymamy też nowe typy misji na Railjackach, a poza tym też przekaźnik wzbogaci się o suchy dok, dzięki czemu ludzie, którzy nie mają klanów czy też swoich Railjacków, na których latają, to właśnie taki suchy dok na przekaźniku będzie dla nich rozwiązaniem.
Stardust, but there will be a dry dock in the delays. So this is something that um, you can look forward to in the event you do not have a clan.
Co do samej aktualizacji Call of Tempestari, to będziemy musieli poczekać do marca.
Uh, there will be some functionality here for you. And if you do have your clan and you have your dry dock, dry dock, rest assured um, that that, that take care of you.
Dalej czas na trochę kosmetyki. Pokazano nam skin deluxe do Zephyra, jednak nadal nie jest to model w grze.
We'll take care of you. So wonderful. Uh, and it will be ready to show in game probably next week.
Ciągle jest to koncept, ale już mniej więcej można założyć, jak to będzie wyglądało.
I'll give you guys a little Yeah.
Jednak co ciekawe, wraz z tym skinem otrzymamy też skin dla naszych statków desantowych.
Super close. It's, yeah. Hardware issues are it's yeah.
I to wygląda naprawdę dobrze. Zobaczyliśmy tu modele już bardziej zbliżone do tych, co możemy zobaczyć w grze, ale nadal jestem ciekaw, jak będzie wyglądał już w samym Warframe'ie.
Yeah, it's so So we have um, some iterations in progress for this wonderful patch. This is
Wracając do Zephyra, doczeka się też on kolejnych buffów.
some modeling work, texturing.
Wszystkie jego umiejętności wraz z pasywką doczekają się zmian poza jego trzecim skillem.
Uh, so this is going to be something get in the Deluxe um, bundle that's also coming with Update thirty So if you sort of put it all together, you got the lot.
Także podsumowując, wraz ze skinem Deluxe dla Zephyra Otrzymujemy także dla naszych statków desantowych, dla operatora, interfejs również otrzyma dodatkowy skin oraz będą nowe animacje związane ze skinem dla Zephyra.
Oh, it's three. We are going longer. There you go. So, uh, great.
No i teraz to, na co ja czekałem naprawdę długo,
Success.
Well, I think there's there's, there's time unit on
ponieważ szykuje się skin deluxe dla mojego maina, czyli Revenanta. Jak na razie jest to oczywiście koncept, ale powiem wam szczerze, że mi się bardzo podoba.
An illustration of Revenant Deluxe. Two-handed katana skin coming as well as part of the deluxe.
Oczywiście poczekam za takim już konkretnym modelem, jak będzie wyglądał w grze, ale sam zamysł przemawia do mnie jak najbardziej.
So very exciting. Oh,
Wraz ze skinem dla Revenanta otrzymamy też skin dla dwuręcznych Nikan oraz akcesoria dla naszych operatorów.
there's also a butt weight that
Poza tym też zobaczyliśmy kolejny skin deluxe, a właściwie koncept skina, tym razem do Ember.
but Jeff, I'll let you go over this deluxe that we originally presented to us that got her the opportunity to do Revenant, but actually also as well.
I tutaj również muszę powiedzieć, że mi się strasznie podoba. Wygląda wyjątkowo agresywnie, przez co ma charakter. Na koniec też dostaliśmy stronę ze statystykami związanymi z rokiem dwa tysiące dwudziestego, nawiązującą do Warframe'ów, broni głównych, pobocznych oraz broni w zwarciu na wszystkich platformach, także tu jeśli jesteście zainteresowani, to wrzucam w opisie link do tej strony.
Uh, so Ember Deluxe uh, is also coming. This season. He plays the most per platform. We built a website for you dedicated. So if you if you do exclamation mark stats in chat, you can go and pour over twenty twenty Warframe until your heart take a look at, you know, what platform, what gear in terms of Warframes, primary, secondary, or melee weapons.
I to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o takie najważniejsze informacje związane z tym devstreamem i tym, co nas czeka w najbliższym czasie. Dajcie koniecznie znać, na co najbardziej czekacie oraz jak wam się podoba zapowiedziana aktualizacja.
Go next.
Na sam koniec devstreama otrzymaliśmy też próbkę muzyki z Call of Tempestari, także ja również zostawiam was z tym mrocznym ambientem.
The website is live right now. Uh,
Bardzo wam dziękuję za słuchanie i na razie.